Dzień dobry Państwu. Tu Pszczela Telewizja.
Dzień dobry.
Dzisiaj nie ma z nami Piotra, który dał nam zadanie domowe polegające na tym, że dzisiaj wkładamy do uli paski nasączone kwasem szczawiowym. No i pierwszy raz sami, tak? Jest z nami Jola Aleksandruk-Folc, nasz mózg festiwalu filmowego Niebieska Kropka.
Tak.
No i zobaczymy, jak nam pójdzie, ok?
Marek, twój debiut na pewno będzie udany w roli opiekuna.
No to są te paski. Rozpalona już kurzawka jest, proszę Państwa. Idziemy. Także widzisz, Jola, tak to wygląda. Zaczniemy od tego. Pierwszy raz w życiu, no. Zawsze jest ten pierwszy raz. Dobra. Zobaczymy, czy dużo zjadły syropu, który w piątek tutaj zapodaliśmy. O. Zajrzyjmy. O, patrzcie. Siedzą, jedzą. Wow! Wylizały wszystko.
Prawie wszystko. Prawie pusto.
O kurcza. No dobra.
Ach, wyraźnie im to smakuje.
Dobra. O panie. Cukier trzeba będzie kupować. To na razie zdejmiemy. O, tutaj troszkę pokurzymy. Pszczółkom naszym.
Zaczynają tutaj coś budować.
Tak, tak, tak. Dobra. Zdejmujemy. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Jakoś tak nadkładka czy coś.
Nadstawka?
Nadstawka. O. Dobra. Paseczki. Tu mamy paski nasączone gliceryną i kwasem szczawiowym, które za chwilę tu włożymy. Dobra, uwaga. Pierwszy raz w życiu. A, nie wziąłem dłuta pszczelarskiego, amator. I powiem wam, że jest to tak zakitowane, że bez tego nie otworzę. A.
Nie, poszło. Ale właśnie chyba trzymało się na wosku.
Dobra. O, patrzcie, tutaj są nasze pszczółki też.
Uuu!
Dobra, czekaj, to zrobimy tak. Tak jak to fachowo robione było. O, dziewczyny, nie denerwujcie się, ja pierwszy raz. Czekaj, wezmę tutaj te... O. Podymimy troszeczkę, żeby się nie denerwowały nam. Dobra, i teraz 4 paski. Czyli tak. Proszę Państwa, jeden tutaj damy. Zaginamy.
Zobaczcie, jakie są spokojne. Tak.
Bardzo spokojne. Ja nie mam nawet skarpet. Zobaczcie.
Drugi tu damy. O. Trzeba będzie dawać syrop. I to chyba jutro. O. No, nie jest tak prosto. Dobra, trzeci i jeszcze jeden.
Zupełnie się nami nie interesują.
No bo one mają swoją robotę, wiecie. Dobra, powiedzmy, że to jest w miarę jakoś tak. O, dziewczyny, spokojnie. Dobra.
Jak samopoczucie.
Cały czas na spiętych pośladkach. Naprawdę. To jest... Myślę, że musi jeszcze minąć trochę czasu, no. Ale mamy to. Tak. Potem idzie nadstawencja. O.
I jeszcze ten krążek.
Podkarmiaczka, którą będziemy musieli...
A tego krążka nie?
Nie, bo tu podkarmiaczka idzie.
Aha. Aha, no właśnie, czyli ten...
Tak, czekaj, hop. Nasza tu pszczółka. Muszę trafić. Wiecie, jak Piotrek to robi, to wszystko tak płynnie idzie, bo kurcza wie co i jak. Ja to dzisiaj jeszcze bardzo niepewnie. Ale proszę państwa. A.
Coś nie tą stroną, Marek.
<laughs>
Nie, nie tak było.
Dobra.
Pszczółkami, napisem pszczółki w tamtą stronę.
Tak.
A.
Dobra. Pierwszy zrobiony.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jeszcze coś chyba do poprawki jest.
Nie, to tak jest. Zobacz, ten też jest tak.
Tak? Taka szczelina spora?
No, zobacz, tak. Tak, ten też tak jest.
Aha.
Dobra.
No.
Pierwszy jest. Lecimy dalej. To jest tak. W pewnym wieku mężczyźni interesują się albo ptaszkami, albo pszczółkami. Po 40. Często. Coś jest w tym. Hyc, zobaczmy, jak tutaj zjadły. Też wylizane. Jola, proszę. Też wylizane.
Aha, dokładnie.
Dobra. Aha.
Podymimy troszkę. Dobra. Zdejmujemy nadstawkę. Pyk. Ładnie zakitowane.
Trochę fruwają, ale jakoś tak żadna jeszcze na mnie nie usiadła.
Tak. O, to jest tak zwana dzika zabudowa.
A jest... Uuu, no.
Czyli już by chciały ramek. Skonsultujemy się z Piotrkiem. Czy zabieramy to, czy dodajemy ramki.
Najwyraźniej potrzeba tutaj jakiejś interwencji.
Dobra, na razie tak to zostawię.
Karmienie i dołożenie ramki.
No. Mamy ramki zrobione na warsztatach dodatkowe. Także jak coś, to damy radę. 4 paseczki. Jeden tu. Drugi tu. Dobra. Może nie jakoś super profesjonalnie. Właściwie nie wiem, jak to powinno być zrobione do końca, bo tutaj mam te pszczoły. Im trochę te paski przeszkadzają. Może to powinien być szerszy. Coś szerzej.
Piotrek mówił ci, co ma się stać z tymi paskami, czy one mają być zgryzione, czy po prostu pszczoły mają je oblizywać, czy to na zasadzie parowania działa.
Nie. Nie, nie, nie. To chodzi o zmianę odczynu. Nie. Wprowadzamy kwaśny odczyn do przestrzeni i po prostu larwy, warozy tak się nie rozwijają podobno. To o to chodzi. Dobra. Powiedzmy, że tak, proszę Państwa.
I co, zostawiamy?
Aha.
Piękne to jest, ależ struktura.
No. O, i patrz. Widzisz? Tutaj już zaczynają składać. Miód się robi. To wiesz, za blisko, nie będzie ostrości. Troszeczkę trzeba dalej.
Aha.
Dobra, i to jak to było, tak?
To przepraszam, bo ja dzisiaj też debiutuję w roli operatora.
Mhm. Cyk. Nadstaweczka. O, tak, to jest ok.
Coś...
Podkarmiaczka. O, cyk. No to trzeba następne 5 kilo cukru chyba szykować, nie wiem. Tak to zaczyna mi wyglądać. Dobra.
Dobrze. I następny. To jest nasza rodzina, w której mamy naszą
Faworytkę.
nową królową.
Nowa królowa sobie tu mieszka i tak jak ocenił Piotrek Tatarczuk, jest to bardzo silna, jakby najsilniejsza z tych trzech, tak?
Tak, tutaj się właśnie, tak. Ale od piątku wylizały tu nie wiem ile, po 5, 4, 5 kilo, 5 litrów, nie?
5 kg cukru plus 5 litrów wody.
No to ponad z 1,5 litra syropu zjadły od piątku. Znaczy przetworzyły.
To słodki weekend był.
No. Czekaj, tutaj przycisnąłem chyba. Nie, nie. Wiecie, to trzeba tak ostrożnie, żeby tych pszczół nie pozabijać. To kurczę. Jeszcze się na tym nie znam. Ale żeby żadnej nie uszkodzić.
Czyżby zgasła?
Dymu. O.
Nie, jeszcze się dymi.
Dobra, uwaga. Otwieramy. Pyk. O, ale zakitowany.
Ach.
Amatorka. Bez dłuta.
No i co?
Tak.
Ach, widzisz, strongman.
No. O, patrz pani.
A tu jeszcze więcej. Ojejku! <gasps> O!
Proszę bardzo. Tak zwana dzika zabudowa.
O! Zupełnie jak jakiś azjatycki rój.
Dobra, czekajcie. Zrobimy to tak.
No coś niebywałego.
Czyli będziemy musieli się skonsultować z naszym pszczelarzem, ewidentnie.
I to chyba jak najszybciej.
Dobra. Wrzucamy. Ten w ogóle rój jest chyba największy. Zobacz, tu w ogóle nie ma miejsca.
Bardzo dynamiczny.
Jeden. Wrzucimy. Wiola musi być troszkę dalej, wiesz, bo nie będzie ostrości łapało. Mhm. Zobaczymy, jaką ocenę dostaniemy od naszego Piotrka. Myślę, że tak 3+ na pewno. A może i 4 z minusem, kto to wie. Ale zobaczcie, jakie one są spokojne.
No zupełnie,
O. Damy jeszcze jeden.
nawet gołej stopy mi nie musnęła żadna.
Dobra, to niech będzie tak. Dobra, okej, proszę bardzo. Dzika zabudowa.
Fantastycznie. Bardzo pracowite.
Hyc. Także słuchajcie, to wygląda na to, że jest robota codziennie. No bo teraz trzeba będzie cukier, syrop i tak dalej.
Drugą stroną może Marek?
Nie, to, bo to jest tak samo.
Nie? Ale Ela była z tej strony.
Ale to prostokątne.
Tak?
No. Cyk. Czyli pierwsze koty za płoty. Proszę Państwa.
Dobrze, to jak A, tutaj jest, wszystko się zgadza.
Okej, jeszcze.
Jest nasza nadstawka. Daszek, czyli wszystko jest tak, jak było. Dekonstrukcja.
Pierwsze koty za płoty.
Jak się czujesz po zrobieniu trzeciego?
Jeszcze nie wiem, muszę przemyśleć.
Troszkę się rozluźniło?
Tak. Jeśli macie Państwo jakieś sugestie, co inaczej powinniśmy i tak dalej, piszcie w komentarzach, jesteśmy otwarci. No i co? No, pozdrawiamy z dachu Bielskiego Domu Kultury.